O, dawaj, zobacz. O, jest takie. O, nie? O. No idź, idź, idź. O, tu. Tutaj. O, tu. O, tak. <laughs> To dawaj. O, tu wejdziemy. Czekaj, tam się jeszcze. O, tam wrócimy do tego. Tu jeszcze jest. Dużo to jest powyrzucanych do kosza, bo komu się tam chciało sprzątnąć, to wiadomo, nie? A to tutaj najlepiej napierdzielało. O. Chodź. Tu takie małe powtykane. I tam. O, idziemy tam jeszcze zobaczymy. O, już tam powtykane, tam nie. A tutaj to najlepiej szło. O, tu się żarzy. Chodź, zobaczymy. Zgasimy to czy nie? Ktoś ognisko se zrobił. <laughs> Czekaj no. Taki koksownik, nie? Taki koksownik, kurna. <laughs> O, widzicie? Się wszystko wypali. A to może się zagrzać, może się zagrzać. O, tam rypło. Porządnie rypło. Bateria się... Idziemy, chodź. Idziemy, bo to trzeba uważać. Idziemy, chodź. Dobra. To jest po tym. Po... Jak to się mówi? Po Sylwestrze, no. O. Chodź, podjedziemy jeszcze tu, chodź. To się trochę uspokoiło. To może się pies przejść, nie? O. O, tak. Dobra, kończymy, bo to... A nie, tu się jeszcze przejdę. Kawałek. A tutaj to słabo. To byli w czapach takie, kurna. Gdzie tam się pali, to tam, nie? W czapach byli tacy, kurczę, tutaj. W dużych czapkach, takich czarnych i białych kobiety. Nie wiem, od kogo to te czapy. No ale dobra. Może zimno im było, bo to taka moda, nie?